Będzie chyba filmik.
Good evening, boys and girls, ladies, and a gentleman. Turn the lights down low and shut your faces as I wrap you in the cozy blanket of a story. A story as heartwarming and soft as a mother's kiss. Or is it?
O.
Shh. Once upon a time, there was a boat. Now, this wasn't just any boat, children. It was a ship. A ship full of friends, hundreds of friends, best friends, one and all. A veritable friendship it was.
Nie ma gwiazdki.
Get it?
<laughs> No nie.
But it wouldn't be very ladylike of me if I didn't mention the most noteworthy friend on board, Hattie Hattington. Say hi to Hattie! Hattie was like king friend of Friendship Kingdom, best friend to one and all, and the walking definition of handsome gentleman.
Cześć, Hattie.
Now, one fine morning, Hattie and pal set out for a new, exciting adventure.
O.
What fantastic wonders would they discover this time? Perhaps they'd come across a scary ghost ship.
O nie!
Perhaps they'd find an island made entirely of candy.
O. O, tak.
Perhaps they'd meet a band of scary, swashbuckling pirates and join forces to find an island made entirely of candy.
O nie.
Who knew? But it didn't matter. So long as they were together, there were smiles to be had and adventures to be shared.
O.
Now today 'twas a day like any other adventure day. Spirits were uncrushably high, everyone was singing and dancing and having a jolly time. When suddenly the ocean was all like surprise and a huge, massive storm brewed out of nowhere.
Wow.
O nie!
O nie.
Boy, that was quick. And there was thunder, boom!
Co się dzieje?
And the lightning, boom!
Wow.
And the wind, boom!
Tylko nie burza.
And like that, it was over. Is everyone okay? Said Hattie. I don't know what I'd do if I lost even one of you, Hattie continued.
O nie, jednego nie ma.
But the eye of the storm is very misleading, children. Never turn your back on it because the ocean was all like, psych!
O nie!
And it came back even bigger this time, twice as big.
O nie!
As if Poseidon himself extended his hand in friendship and they spat in his mouth. Boy, he was pissed. He was mad. And the rain came down like a shower of bullets. Ah! Ah! And the floorboards were buckling and creaking and breaking, and pieces of their ship were raining down like shards of broken dreams.
O nie, co się dzieje?
And then Reginald comes upstairs and he's all like, I say, gentlemen, I do believe we're in quite a spot of bother. And everyone else was like, really? What tipped you off, genius? And then Hattie was all like, hey, be nice. Whoosh, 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 whoosh. Huge giant waves thrashed the boat to and fro, fro and to, carelessly sprinkling friend after friend into the cold, unforgiving abyss of the deep, dark ocean.
O nie, tylko nie to, ja chciałem przyjaciół.
Everyone was screaming like, help me!
O mój Boże, co tu się dzieje?
Splash! Splash! And there was this huge whale like, and made it super scary. And I think there was a shark. Yep, there he is. Oh, God. And then Hattie was all like, hold on to your butts.
To był rekin?
Land ho! And bang, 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 smash! A shipwreck, as foretold by their fate books of fate.
Wow.
And while it seems like the end, this is merely the beginning of another fantastic journey for the brave crew of the SS Friendship.
Dobry wieczór Państwu, z tej strony Fyrvell i stoję na głowie Oiki.
Cześć, to ja Oika.
<laughs> Oj, mam założone ręce. O, taki jestem.
O.
<laughs> I dzisiaj gramy w BattleBlock Theater. I tak jak widzieliście w początkowej scence, rozbiliśmy się statkiem i teraz nie wiemy, co ze sobą zrobić.
O. Tak, w ogóle wyszliśmy wyspę. Ja w ogóle nie wiem, o co chodzi w tej grze.
Tak.
Pierwszy raz nią gram, w ogóle pierwszy raz gram na kontrolerze.
Ja też. Ja też.
I za bardzo nie wiem. Na razie wiem tylko, czym się skacze i czym się chodzi. I atakuje się czerwonym, tylko tyle wiem. I żeby było trudniej, to ja mam kontroler od Xboxa, a Maciek ma od PlayStation, tak więc...
Mamy bardzo... <laughs> Ja od PlayStation. I mamy bardzo przejęte miny z tego, co widać.
Tak.
Patrz, jak się przejmuje. O nie. Znalazłem się na strasznej przygodzie.
Cio.
Mój statek się rozbił.
Cio. Ciu, ciu.
Uciu, uciu. Czekaj! Czekaj. High five! High five! <laughs>
<laughs> Cześć.
O, super. Ej, czemu mnie popychasz?
Au!
Wow! <laughs> Co my robimy?
Wow, chciałam cię złapać.
<laughs> Boom!
Wow. Wow.
<laughs> Wow, mogę cię tak wyrzucić, patrz. <laughs> Dobra, może chodźmy, <laughs> zamiast się bić. A tu jest co? Wow, patrz! Ej, gramy we frisbee! Siup!
<laughs>
<laughs> O nie, to frisbee wybucha! Każde frisbee! <laughs> Ojejku. Ała! O nie, ja wybuchłem.
Umarłeś? Ała!
Tak. <laughs> Patrz!
What'd you do that for?
Co się stało? Dobra. Ej, tu jest napisane, żeby tam nie wchodzić.
Tak. My mamy w ogóle jakieś życie? Patrz, to jest kot.
Gdzie kot?
No nad tobą.
Ło! Jaki kot? O kurczę. A patrz, jak na tobie stoję, to się gwiazdki pojawiają.
Bo ja... Nie, bo ja chcę skoczyć i wtedy się nie da.
<laughs> Ło! Co nam się stało?
Magia!
Ej, zróbmy to jeszcze raz.
No dawaj.
O, czekaj. O, ale to było cudowne, dobra. Ej, to jest taki obszar, że nie wolno wchodzić. A my wchodzimy.
A tu bilety można...
Ej, to wygląda jak jakiś... Co to jest? Jakiś teatr?
No nie wiem, albo jakieś kino?
Albo jakieś kino, coś takiego. Znaczy w grze jest napisane, w tytule gry jest napisane teatr, więc pewnie teatr.
My tam mamy wejść?
No ja wchodzę. Ło.
O, o.
Maybe our friends came in here to take
Ej, tu
Znowu kot.
shelter from the rain.
jakieś koty są.
That's smart.
No mówię, że pełno kotów.
Jeez, what a gloomy place.
Jejku. No w ogóle te koty wszędzie mają koty.
Ever heard of spring cleaning?
Takie roślinki są.
I tu jakiś... Oj, patrz, ktoś tu umarł.
To u góry wygląda, jakby chciało na nas spaść. To coś.
A tu umarł chyba jakiś nasz przyjaciel. Patrz, jak się przejąłem.
Oj? O nie!
<laughs> Co mi robisz? Ty niedobra. Wybuchłaś za karę. Dobra, chodźmy dalej. <laughs> Jak my biegamy w ogóle? Ojejku.
Ale to był trudny poziom.
<laughs> Ło, spadłem!
A!
Pomóż! Nie, tu spadłem na zawsze. <laughs> O Boże. Jestem głową. Jestem głową. Ła.
<laughs>
Ło.
Ła!
<laughs> Ojejku.
Patrz, czekaj, poczekaj.
No.
<laughs> Popatrz, jest napisane A.
<laughs> O, patrz, tu można double jumpa zrobić. Czekaj, bo... <laughs> Sorry. Dobra, może skoczmy tam. Jej, skoczyliśmy. Tylko gdzie teraz?
Nie.
My tam na górę musimy... A, tam musimy skoczyć, no patrz. A, bo te platformy... Okej, te platformy to są kolejne platformy. Patrz, jakie ciekawe.
A widzisz? Chodź, bo mi się mapa nie przesuwa.
Już idę. Ej, tak, w ogóle, właśnie, co do samych odcinków, te odcinki będą na zmianę. Raz jeden będzie u mnie, raz jeden będzie u Oiki, ponieważ i tak tutaj zawsze jest ta sama perspektywa, także tylko ten pierwszy odcinek będzie
Tak.
Oh, happy day.
na obu kanałach.
It's Hattie. And look, he's made some wonderful new friends.
O, Hati!
A czemu oni go trzymają?
Ooh, and they got him a present.
Ma przyjaciół... O nie!
How thoughtful. Hey, wait a second.
O, dali mu cylinder, ale on teraz ładnie wygląda.
I don't think that was a present. Ha!
Ale to jest taki zły cylinder.
Those guys aren't wonderful new friends, are they? Just stay hidden and
O nie.
A, to jest ten cylinder, co tu wisi u góry, zobacz.
keep quiet. They haven't seen you yet. Oh, no, they see you.
O nie, on się popłakał.
Clench your butt. This isn't gonna be good.
O! O!
Co się stało?
Mówiłam, że to jest zły cylinder.
O, Hati się rozpłakał. Jezus, co tu się dzieje?
Yep, that wasn't good.
Nie, to jest straszna, przerażająca gra.
That wasn't good at all.
O nie. Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem, w jakimś psychiatryku są łóżka.
Pomóż, pomóż mi, przytul mnie, jestem tylko głową.
Jesteśmy w więzieniu.
<laughs> Ojejku. No cóż. O nie, czy my jesteśmy więźniami?
Tak. O.
Panie kocie, co tu się dzieje? Halo, proszę mnie wypuścić, jestem niebieskim więźniem.
Halo, halo, halo. O!
Hej, cześć, patrz, możemy machać. O nie. Czy tam jest... Wow. Zdradzeni przez Hatiego, zostaliśmy zdradzeni.
1 minus 1.
Mhm, znaczy... <laughs> Zero. Wiesz, myślę, że to jest poziom 1-1.
Tu są, patrz, drzwi w ogóle.
A inne są zamknięte. O, drzwi! Możemy wyjść? Halo, proszę panów. Ej, tu jest sklep z pamiątkami.
To jest jakiś sklep.
Chodźmy do sklepu z pamiątkami. Wow, a mamy pieniądze jakieś? Nie mamy pieniędzy. Wow.
O, o.
Wow.
Dobry. Ja chcę bawełnkę.
Wow, ten pan... Ten pan ma okulary.
Te. Te.
Co?
Chcę coś kupić.
Ale nie masz pieniędzy. Musimy zdobyć pieniądze. Słuchaj, musimy wystąpić w ich teatrze i zarobić na siebie, jak prawdziwi aktorzy.
Dobra. A gdzie to się występuje?
To chyba musimy się wrócić tam do 1 minus 1.
Hop, hop. Ale ma pan fajne okulary. Ja jestem głową. Chcę mieć takie okulary jak ten pan.
Mhm.
Dobra, chodźmy z powrotem. Skocz pan. <laughs> Chodź tu. Jejku, czemu to jest taki dźwięk, jakbyśmy przez toaletę przechodzili?
Nie wiem.
<laughs> Dobra, może zacznijmy grać. <laughs> Zobaczymy, co się wydarzy.
Find the gems to whisk you away from this horrible place.
Wow! Idziemy, ja będę...
Musimy zdobywać klejnoty.
Klejnoty? Wow, wow!
Hmm? Wow. Dobra, chodźmy. Cium, cium.
I wonder if these have delicious fruity sandwiches.
Patrz, mam jeden klejnot. Jej, uwaga, woda. Możemy pływać?
To są nasze wspólne klejnoty?
Hmm?
To są... Czekaj!
Tak, to są nasze wspólne.
Czekaj!
Wow, patrz! <laughs> Jaka poza! No i biegnij na mnie. Ło, patrz, mogę tobą rzucać.
No.
Wow, musisz tam podwójny skok zrobić. Skocz tu z powrotem. Albo ty mną rzuć teraz.
Którym się rzucę? Czekaj.
R2. U mnie. <laughs> U ciebie masz oczywiście inny. Masz napisane na dole.
A to musisz tu stanąć przede mną.
Ale to możesz to przytrzymać, wiesz? Nie, muszę wbiec na ciebie. Żebyś ty mnie wyrzuciła. O właśnie, tak jak teraz. Rozumiesz?
Mhm.
O, i teraz chodź tu. Ja cię złapię. O, patrz, podaję ci rączkę.
Ja!
Jej.
Jakie fajne!
O, uwaga! Dobra, zebrałaś. O nie!
Au! Au!
<laughs> Poparzyłaś sobie stópki?
Tyłek sobie uparzyłam.
<laughs> Dobra.
Gdzie teraz na górę?
To chyba trzeba po kolei, wiesz? Oj. Albo nie. Może musisz mną rzucić o ścianę, albo ja tobą.
Nie, nie, nie!
<laughs> Wyglądasz, jakbyś sobie tyłek spaliła. Ej, nie, bo musimy na tym wyskoczyć przecież do góry.
No i co dalej?
O, no i potem podwójnym skokiem.
A.
Czyli to jednak jest pomocne. <laughs> O.
A.
Aha. <laughs> Świetnie, chodź. Jej. Wow, teleport. Wow, i tęcza. Wow. O, patrz, teraz jak tu stoję, to jest most. A jak tu nie stoję, to nie ma mostu. <laughs> No dobra, tam jest wyjście, a jeszcze jeden kryształek potrzebujemy. <laughs> Jej.
A którym się łapie? Tym samym, czy nie?
O, patrz, tu jest kulka.
Muszę...
Tu jest kłębek, znaczy się.
Gdzie teraz?
A co tu jest na dole? Nie wiem, co tu jest.
Nie wiem, nie widzę.
Wiesz co, lepiej tam nie schodzić chyba. <laughs>
Tak myślisz?
A, tam jest to dojście. To czekaj, to ja tam też pójdę. A jeszcze jeden kryształek potrzebujemy.
No to gdzie on jest?
Muszę to rzucić. Nie! Nie!
I ta moja ręka tak podana. Dobra. Okej. A nie wiem, gdzie on jest. Może jest za tym, wiesz?
Tam, tam!
Jeszcze nie wychodźmy. O. Tu jest.
You got 'em all. You got 'em.
Świetnie. Jej! Wow, jak się naładowaliśmy. No dobrze.
Jej, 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 jej.
To co, to by było tyle na pierwszy odcinek, bo w sumie dużo żeśmy przegadali.
Chyba tak, chyba tyle, tak. Tylko przegadaliśmy, dużo było oglądania.
Awesome job.
Nie dostaliśmy bonusu za czas, ale ze mną to będzie trudne.
Mhm. Mhm.
Ale mamy pieniążki i to tyle.
I
W pierwszym odcinku, a to publiczność jest.
tak. I zobaczymy się następnym razem. O, ile tu jest kotów.
Tak. No dużo kotów.
Oni nas oglądają, a my nic nie robimy.
Tak. Ja macham.
Bo to są nasi widzowie.
Hello.
Hej! Hej! <laughs> Ćwiczenia. <laughs> Jaki taniec na koniec.
Wow!
Wow!
Przepraszam.
Dobra, pa pa.